Dzień dobry czy dobry wieczór Państwu. Mamy 11 marca 2025 rok. Kolejny raport ze szkolnej. Pogrzeb Krzysztofa Kononowicza odbędzie się jutro na cmentarzu parafialnym imienia Boboli. Godzina 15. Pogrzeb będzie miał charakter otwarty, więc każdy chcący pożegnać Krzysztofa może przyjść. Swoją obecność na pogrzebie zapowiedział Zbigniew Stonoga. Pogrzeb ma być transmitowany w internecie. Wicepremier i minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski przyznał dzisiaj w Radiu ZET, że zna sprawę związaną z internetowym wykorzystywaniem Krzysztofa. Zapowiedział, że jego resort pracuje nad programami wsparcia dla osób pokrzywdzonych w internecie. Mamy również oświadczenie prezydenta Białegostoku Tadeusza Truskolaskiego. Zostało zrobione absolutnie wszystko, co było w mocy Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, aby mu pomóc. Natomiast nikogo do przyjęcia pomocy zmusić nie możemy. MOPR musi działać w granicach prawa, przekazała w rozmowie z WP rzeczniczka prezydenta Białegostoku Urszula Bublej. Jego sytuacja była do pewnego stopnia również efektem jego decyzji. Wszystko, co było możliwe do zrobienia, było zrobione. Były zgłoszenia i na policję, i do prokuratury, sądy także tymi sprawami się zajmowały. Natomiast na żadnym etapie żadna instytucja nie widziała podstaw do tego, żeby kierować przymusowo pana Krzysztofa do udzielenia pomocy, wyjaśniła. Również Kanał Zero nagrał materiał na temat Krzysztofa. Trzeba jednak przyznać, że materiał ten wydaje się nakręcony po łebkach, jest nierzetelny i jest w nim kilka dziwnych tez. Między innymi taka, że z opiekunami Krzysztof miał lepiej, niż gdyby trafił do DPS-u, albo że filmy z Kononowiczem nie różniły się znacząco od tych prezentowanych przez innych redaktorów z uniwersum szkolnej. No dobra, ale inni redaktorzy nie szantażowali go głodzeniem, czy pozwalali siedzieć 2 tygodnie w niezmienionej pielusze. Nie zabierali mu 95% zysków z kanału, nie pokazywali, jak pije mocz. Przechodzimy do Olgierdano. Z ciekawszych rzeczy, których się dowiedzieliśmy, było spięcie z redaktorem TVN24. Redaktor Uwagi zadzwonił do Olo z pretensjami, że ten rozpowszechnia informacje w sprawie materiału w Uwaga TVN. Dzwoniła Mariola N. z pretensjami, że Olgierdano niszczy im życie, napędzając hejt na nią i jej męża Sławomira. Olo zaprzeczył. Okazało się, że powiedział tylko, że rozmawia z jedną z największych telewizji w sprawie materiału na temat oprawców Kononowicza. Prawdopodobnie Mariola obdzwoniła główne stacje i stąd dowiedziała się, że chodzi o TVN. Z kolei nagranie w Radiu ZET będzie w czwartek o 13:00.
Dowiedzieliśmy się również, że kanał Mleczny Człowiek tagował swoje filmy pokazujące Konona tagiem, uwaga, bieda, tak, tagiem bieda. Tak nazwał życie Krzysztofa Kononowicza. Olgierdano przyznał również, że Zbigniew Stonoga mocno ciśnie Olo na złożenie dokumentów do prokuratury. Olgierdano czeka nie wiadomo na co, dokumenty mają już około 200 stron. Przecież zawsze można uzupełnić dokumentację o nowe dowody w każdej chwili. Teraz chciałbym sprostować twierdzenie Mlecznego Człowieka, że urzędy nie dają mu pokryć kosztów pogrzebu. Wystarczy wypełnić odpowiedni wniosek i wysłać e-mailem do Urzędu Miasta. Robota na kilkanaście minut i załatwione. Barney podczas miesięcznicy smoleńskiej rozmawiał z posłem Suskim. Skłoniło go to do podjęcia decyzji o zrezygnowaniu w angażowanie się w uniwersa szkolna i Barnejowo. Dostał ponoć zapewnienie, że będzie mógł robić wywiady z samym prezesem Kaczyńskim. Ma bilet in blanco na wejściówki do PiS. Chce robić politykę i zająć się tylko i wyłącznie polityką. Ech, no i na końcu Rafał Kosno. Dowiedzieliśmy się dzisiaj, że kremacja Kononowicza to zaplanowane działanie ze strony szpitala i hospicjum, które popełniły błędy w sztuce lekarskiej. Zamierzają zacierać ślady poprzez spopielenie zwłok. Rafał ma kontakt z rodziną Kononowicza. Rodzina zastanawia się, czy opłaca jej się wziąć 250 tysięcy złotych. No bo jak inaczej nazwać nieruchomość wartą 375 według księg wieczystych ze 125-tysięcznym długiem. Mają jeszcze rozmawiać na ten temat i poinformować Kosnę o decyzji. Komputery, monitory, elektronika, kamery oraz przedmioty mają zostać wyniesione i sprzedane na aukcji. Lepiej, żeby zrobił to kanał Mleczny Człowiek albo Rafał Kosno, niż hieny cmentarne spod bramki. W opisie daję link do tego, co mówił, bo gdybym sam tego nie usłyszał, to aż bym nie uwierzył. Dziękuję za uwagę. Kolejny raport jutro wieczorem.